Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Alpha Sapphire. No i tak, w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, mamy już pełen PokeDex, pełen National PokeDex, tak jest. I właściwie tu mamy pełen National PokeDex, wszystkie 721 Pokemonów, począwszy od Bulbasaura na Volcanionie, kończąc. Tak więc Volcaniona mieliśmy, Bulbasaura zdobyłem w poprzednim odcinku, a wszystko reszta również pochodzi z mojego Pokemon Banku, z uzupełniacza Pokédexu. Tak więc i za zdobycie tego osiągnięcia znów chyba powinien zmienić mi się kolor na karcie trenerskiej. Albo i nie, czyli widać za osiągnięcie kolejne mi się zmieni kolor, czyli musiałbym zdobyć 50 zwycięstw właśnie w jakimkolwiek formacie super na właśnie w Battle Mansion. Tak jest, ale kiedy mamy właśnie uzupełniony PokeDex na 100%, wystarczy, że pójdziemy tutaj na górę i zagadamy z tym gościem. Znowu, ejże, panie. Co on mi ucieka? Musimy widać go zatrzymać. <laughs> A nie jest takie proste. Dobra. Tak, jestem tutaj głównym takim, tak, reżyserem gry i pozwól, rzucę okiem na twój PokeDex. Wow, niesamowite, masz kompletny PokeDex. To pomyślę, że akurat chciało cię złapać je wszystkie. Naprawdę, bardzo się cieszę, oto nagroda dla ciebie. Tak więc dostajemy właśnie kolejny dyplom. Tak jest, certyfikat właśnie, że zdobyliśmy teraz cały National PokeDex. Tak więc tak, z pięknym Primal Kyogrem i Groundonem. No okej, także tak wygląda tenże certyfikat. Także zostanie wysłany do komputera. No i mamy National Award, właśnie. Okej, czyli kolejna nagroda jest u nas. Zawsze to jakieś osiągnięcie. No dobra, więc teraz w sumie pozostaje nam jeszcze udać się do profesora Bircha, gdyż on również ma dla nas ciekawą nagrodę właśnie, gdy uzupełnimy National PokeDex. To lecimy. Dobra, teraz do laboratorium. I jesteśmy. A, przyszedłeś pokazać mi swój PokeDex? Tak, teraz National PokeDex. Złapałeś 721 gatunków Pokemonów. Fantastycznie! Tak jest, wszystkie 721.
I 211 z Hoenn. Naprawdę, fantastyczne. Złapałeś każdy Pokemon, jaki może występować w regionie Hoenn. Gratuluję. I uzupełniłeś też całkowicie PokeDex. Naprawdę, jestem wzruszony. Tak, po prostu decyzja o daniu ci Pokedexa była naprawdę trafiona. Także ten kompletny PokeDex to dowód twojej ciężkiej pracy. Tak więc i pomoże on wielu ludziom. Tak więc tak i jeszcze ta więź, która łączy się z Pokemonami, naprawdę prawdziwy skarb. Spotkałeś tyle nowych Pokemonów, czyż nie? Proszę, oto jest dla ciebie nagroda za twój ciężką pracę, za twój trud i dostajemy Shiny Charm. Trzymając Shiny Charm zwiększa szansę na znalezienie Pokemona Shiny. Tak jest, tak więc właśnie tak to działa. Czyli właśnie mamy teraz drugi właśnie amulet, amulet błyszczący, który właśnie sprawia, że możemy zwiększyć sobie szansę na znalezienie dzikiego Shiny Pokemona. Tak jest, czyli Pokemona o nieprzeciętnej kolorystyce, na którego szanse są niezwykle niskie. Dobra, tak więc tak to działa. Więc w sumie jeszcze nie pokazałem wam chyba jednej rzeczy, chociaż nie wiem, czy przypadkiem jeszcze nie pozostało nam jeszcze jedno wyzwanie do zrobienia. Mianowicie chodzi mi o pewne drobne wyzwanie w okolicy miasta Sootopolis. Tak jest, gdyż zdobywając kolejne odznaki zapomniałem kompletnie o tym miejscu, a wciąż być może jeszcze jest tam coś do zgarnięcia. Tak więc siad na rower, żeby przyspieszyć sobie nieco drogę i lecimy. Lecimy do właśnie... Tak, tutaj Trickmastera. Bo wątpię, abym przeszedł jego wszystkie wyzwania, także jesteśmy obserwowani i gdzieś on się kryje. Czy w doniczce? Czy może w drugiej doniczce? A może na komodzie? A może za lusterkiem? Zaraz, gdzie może on być? Pod stołem? Bo raczej wątpię, żebyśmy mogli przejść na razie tutaj. Dobra, gdzie jest Trickmaster? Gdzie jest mistrz trików? A mogę tu użyć wyszukiwarki? Nie, chyba nie. Dobra, żebym to ja pamiętał, gdzie on się schował. A, jest, dobra. Także udało nam się go znaleźć, musimy podejść od odpowiedniej strony jeszcze. Tak więc tak, znów mamy wyzwanie, tak więc będzie czekał na tyłach domu i teraz musimy przejść tędy. Tak jest, tak więc wciąż jeszcze pozostaje nam parę rzeczy do zrobienia, jakby nie było. To dopiero wczesny stadium, gdzie trzeba użyć Rock Smasha. <laughs> Wow. Ciekaw jestem, co tutaj znajdę. Wiem, że nawet jakieś temy można było zdobywać za przejście wyzwań mistrza trików. Tak więc tak, chcę się stać liderką pewnego dnia. Ciekaw jestem, jaka będzie różnica leveli pomiędzy tą przyszłą liderką Georgią, która wysyła do walki, uwaga, Shrumisha, a ja natomiast Sceptile'a.
A różnica leveli to bagatela. No tam. Niespełna 40. Dobra, myślę, że mój Giga Drain załatwi sprawę. Tak, wolałem uniknąć ataku kontaktowego, gdyż mimo różnicy levelowej Shroomish wciąż może być Pokemonem niebezpiecznym. Dobra, czyli 200 punktów expa, no i kolejny Pokemon jest Beautifly. Czyli ostatnia forma Wurmpla, jedna z możliwych. Także z mojej strony leci Nature Power, który wcieli się w Tri Attack raczej. Tak jest. Dobra, więc wciąż pozostaje nam jeszcze wyzwanie mistrza trików. Myślę, że dokończymy to, ale nie wiem, czy się będziemy zajmowali wszystkimi. Chociaż z drugiej strony, może i byłoby warto, ponieważ za nie zdobędziemy całkiem sporo dekoracji, ale myślę, że chyba zajęcie się wszystkimi to nie jest robota na jeden odcinek. Dobra, mamy Rich Candy Bar, który chyba działa tak, że leczy wszystkie stany. Dobra, przejdźmy się tędy. Będę musiał dotrzeć do tamtego zwoja. Dobra, także rozwalamy skały. Mam ze sobą wszystkie niezbędne HM-y. Zobaczę, czy tu przypadkiem nie dojdę do jakiegoś itemka. Tu jest trener. Dobra, ten trener to w sumie mnie bardzo nie interesuje. Okej, tak, aha, i tak będę musiał go pokonać. Dobra. Kiedy słyszałem o tym dziwnym domu, natychmiast przyszłem go zobaczyć. Okej, więc walczymy z trenerką Pokemon Rangerką Sofią, która wysyła walki z Swablu. Mogłem sobie wziąć jakiegoś słabszego Pokemona, żeby chociaż walka jakaś była, a nie rozwalanie wszystkich po jednym ciosie. Dobra, to z mojej strony leci Nature Power po raz kolejny. Dobra, tak więc rozwalamy Swablu. Okej, kolejnym Pokemonem jest Roselia. Dobra, to też możemy zostać. Mój Nature Power będzie wystarczający, a raczej Tri Attacks, który jest przywołany przez Nature Power. Okej, tak więc Roselka też pada. No dobra, i pokonujemy Sofię. Odkryłam mocnego trenera. No, być może. Dobra. I tak, co my tu mamy? Kolejną skałę. I mamy zwój, który warto byłoby zapamiętać właśnie. O, i tam jest jeszcze itemek, więc będę musiał się wrócić całkiem. Dobra, gościa nie dogonię. Dobra, to jest kolejny trener. Ach, jak długo musiałeś się tutaj dobijać? Moje Pokemony naprawdę się już rozgrzały. Okej. Tak więc Pokemon Ranger Sebastian chce walczyć do walki jak nie.
Okej, tak więc leć Sceptile. No dobra, no to skoro Cacnea, to ja myślę, że mój znowu Nature Power będzie dobry. Try Attack. I nie ma. Dobra, kolejnym Pokemonem gościa będzie Aron. O, Aron może być sturdy, więc może przetrzymać mój atak. Mega Drain. Jednak nie miał sturdy. No okej. Czyli jeszcze myślę, że jeden level i będę miał level. Dobra, tak się jakby rozgrzałem, albo już wygrzałem. No dobra, także muszę przejść tędy, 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 tędy. Chyba że na rower tutaj nie mogę wsiąść. Dobra, chyba będę musiał jednak przejść z powrotem. Spory kawał, żeby po prostu móc zebrać tamten przedmiot. Aha, będę mógł do niego dojść z drugiej strony. Haha, skały w tym pokoju, mogę je rozwalić jednym paluszkiem. Czyżby? Dobra, więc czarny pas Yui, czyli Yuji, chce mi walczyć do walki Makuhita. Okej, tak więc let's Sceptile i jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, tak więc Mega Drain. Dobra. Pomakujcie. I level 55. <laughs> Jednak jakieś tam expa zawsze wpada. Dalej, kolejny Pokemon jest Machop, to nie jest dla nas wyzwanie. Powinien tu był przyjść zaraz po pokonaniu Watsona na dobrą sprawę. Zawsze się tak zapomni o tym domu trików, chociaż w Pokemon Emerald, o ile dobrze pamiętam, pamiętałem o nim. Dobra, pokonaliśmy Yujigo. Mogę, tak, kruszyć skałę, ale nie mogę znaleźć drogi. Okej, dobra, czyli pokonany. No to teraz możemy lecieć dalej. Przez te kręte drogi i zawiłe. Dobra, ostatnia skałka chyba do rozwalenia. I co my tu będziemy mieć dalej? Jakiś itemek, jakim jest kolejny Rage Candy Bar. A, w sumie jeszcze jest parę innych rzeczy, które warto było załatwić. Dobra, w każdym razie otworzyliśmy przejście i znaleźliśmy Trickmastera, który da nam kolejny jakiś itemek, także fajnie, udało nam się dojść i Heartstone. Serio, Heartstone zwiększa siłę ataków typu kamiennego bodajże 25%. Dobra, tak więc wracamy, opuszczamy dom trików, no i w sumie jeszcze zostaje nam jeden bonus do przejścia. No dobra, znaczy no, w domu trików to zostaje nam jeszcze sporo wyzwań do przejścia, w sumie chyba tyle nawet jest odznak. Natomiast jeszcze jest coś, co chciałbym zobaczyć, mianowicie w Mobile.
Tak jest. Otóż tam, kiedy mamy wszystkie możliwe O-Powery, możemy zdobyć ostatniego. I chyba już mamy te wszystkie. Zobaczymy, co ten gościu powie. Jestem odpowiadaczem historii, czy chcesz wysłuchać mojej opowieści? Tak, dobra, także o trenerze, który tam coś tam 400 razy nie przeczytałem. Dobra, w każdym razie i wyklułem jedno jajko, tak jest, użyłem 270 razy, tak i tak dalej. Dostaję O-Power, a PP Restoring O-Power. Okej. A jak się wrócę, to Storyteller jest tu dalej. A ty jesteś niedawny trener Hawkins, który doszedł do... Aha, do zobaczenia. A jak chcesz, to odwiedź mój dom w Małe Hills. Okej. Teraz tylko pytanie, czy ja już mam wszystkie O-Powery, czy nie. Dobra, nikt się nowy tutaj nie pojawił. Sprawdźmy. Sprawdźmy, czy mamy wszystkie O-Powery. Jeżeli mamy wszystkie, to będziemy mogli zdobyć właśnie pewnego dodatkowego O-Powera, który jest niezwykle rzadki. Znaczy rzadki, no. Wartościowy, przydatny. To może lepsze określenie. Dobra, teraz tak. Czy dobrze trafiłem? Jestem człowiekiem bez mocy. Dobra, czyli jeszcze jakieś O-Powery pozostają nam do zdobycia. Kiedy zdobędziemy wszystkie O-Powery i pójdziemy do tamtego gościa, to dostaniemy Hatchen O-Power. A i czy jeszcze jest tyle rzeczy do zrobienia. Dobra, czyli lecimy z powrotem na piętro pierwsze. Dobra, no i tak. No dobra, no to w sumie tyle, co mieliśmy do załatwienia tutaj, więc możemy się w sumie wrócić jeszcze do domu trików i tam poprzechodzić jeszcze kolejne właśnie wyzwania, które do przejścia jeszcze mi zostały. Dobra, ścieżkę 110, nie wiem gdzie wyląduję, najbezpieczniej będzie do Sootopolis polecieć. No i dobra, siadamy na rower i jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I znów wbijamy do mistrza trików, który tym razem ukrył się gdzieś tu może. Ach, tak, jak mnie znalazłeś, jesteś niezły. Tak, wiem, wiem. Tak więc tak, znów wyzwanie domu trików, tak więc przejdźmy je. Za każdym razem mówi praktycznie to samo, tak więc <laughs> dlatego tak się też tym nie zajmuję. No, a tym razem będzie wyzwanie chyba z ciemnością. A nie wiem, czy ja tu przypadkiem nie mogę użyć flasha.
Mogę. Okej, a jak mogę użyć flesza? To zaraz wszystko stanie się jasne. I będzie wiadomo, gdzie iść. Niby. Tak naprawdę tutaj są ukryte przejścia. No i tu też mamy nawet pary trenerów. Witaj, zawodniku. Jako sługa mistrza trików <laughs> rozmiotę twą starczy atakami, coś w tym stylu, także dziękuję za przyjście. Tak więc tak, teraz przebiję cię niczym włócznia. Okej. W każdym razie tak, Ace Duo, Pike i Sheer chcą z nami walczyć. Aha, jest Carvana i Namela. Aha, okej, dobra, w każdym razie lećcie Sceptile, Linoone i walczmy! Myślę, że Mega Drain w Carvanę i Cut na Namela będą wystarczające. Tak więc nawet Sceptile mimo wyższego levela jest szybszy od Linoona. Ot ciekawe. Dobra, i cut. I po robocie. No więc rozprawiliśmy się z kolejną dwójką trenerów w domu trików. Mistrzu! Tak, mistrz wam nie pomoże. Dobra, tu mamy itemek, jakim jest Lumiose Galette, czyli jakby galaretka Lumiose. Czy coś tu mamy? Tu nic nie mamy. Tak, tu jest jeszcze kolejny trener. Jest tak ciemno, tak ciemno! Nawet jeśli przejdziesz przez środek, albo... Dobra, w każdym razie walczmy z uczniakiem Tedem, który wysłał walki Raltsa. Leć, Sceptile. Leć Sceptile'u i walczmy. No z mojej strony oczywiście Mega Drain. Dobra, i błyskawicznie pokonujemy kolejnego trenera. Jest tak ciemno, tak straszno, zbyt strasznie by walczyć może. Okej, dobra, szukamy dalej. Musimy znaleźć zwój. A do zwoju. Nie tędy droga. Widać tędy droga. Być może. Tu biega jakaś dziewczyna. Aha, a zwój jest tam. Dobra, coś powiedziała, przewinąłem za szybko, więc nie wiemy co. W każdym razie panienka Robin chce walczyć bez walki Odisha. Wodish. Dobra, no to z mojej strony ci Sceptile i jedziemy. Czy oczywiście Nature Power, który wcieli się w Tri Attack, żeby szybko Odisha wykończyć.
I też tak się dzieje. Dobra, 219 punktów expa i kolejnym Pokemonem jej jest Goldeen. No tak, Goldeen, no to będę Mega Drain i Pokolinie. Dobra, czyli kolejny Pokemon załatwiony, no i w ten sposób pokonamy kolejną też i trenerkę. Robin. No cóż, <laughs> czuję, że się zgubiłam, czy coś w tym stylu. Dobra, tak więc... Którędy droga? Tędy nie. Aha, już chyba wiem. Nie, tędy też nie. Więc musi być jakaś możliwość przejścia tamtędy. A, już chyba ogarniam. Wiem, że gdzieś się dało jakby zejść na dół i później wyjść tam gdzieś. Dobra, już sobie przypomniałem. Tylko teraz gdzie te przejście na dół było, nie? Musi być chyba gdzieś tu. Dobra, będziemy próbowali przejść w każdą stronę. Haha, dobra. Dobra, teraz sobie przypomniałem, tędy droga. A mnie zmylił mistrz trików tym razem. Dobra, ale się udało. Tu mamy w każdym razie zwój z hasełem. I tu też mamy itemek, jakim jest kolejny Luminous Galette. Dobra, lecimy. Tu do kogoś dojdę? Nie. Lecimy z powrotem. Dobra, także tak, odczytujemy hasło i Trickmaster jest super, no fajnie. Tak, tym razem udało mu się mnie zmylić. Dobra. Także udało mi się tutaj dojść i za to dostajemy TN92 z ruchem Trick Room. Dlatego też warto przechodzić wyzwanie domu trików, ponieważ możemy tu nawet zdobyć temy. Tak więc następny trik. No i jeszcze w dzisiejszym odcinku powiedzmy, przejdźmy z jeden. Dobra. Tak więc czas na kolejną sztuczkę mistrza trików. Gdzie on się schował?
Czy może tutaj? <laughs> Tutaj, tutaj. Dobra, teraz to jest chyba czwarte albo piąte wyzwanie? W każdym razie, nie, czwarte chyba. Trzecie dziś. Dobra, przejdźmy więc dalej. Tym razem chyba będą przepychanie kamieni. Ale rzeczywiście, możemy kupić Escape Rope, ale nie dziękuję. No dobra, także tak, żeby przejść dalej, muszę przepchnąć ten głaz przede wszystkim. Dobra, więc pchaj Glade. Aha, no nie, no muszę go mocniej pchnąć, żeby mógł przejść. Aha, i teraz daj to do itemka. Okej, myślałem, że z drugiej strony trzeba go do niego dać. O, to ma Castelia Cone z kolei, czyli takie lody z miasta Castelli. Z kolei w regionie Nowa. Miasto ów się znajduje. Dobra, teraz tak, tu mamy skałę, ale tu można obejść ją w koło. I sobie utorować drogę. W sumie to nie ma po co pchać na dobrą sprawę. Okej, dobra, to tymi się nawet nie ma co zajmować. Chociaż nie, z drugiej strony trzeba jakoś przejść, dobra. No to lecimy. Na drugą stronę. Aha, nie przejdę na drugą stronę. A więc to tak. Dobra, czyli jednak musimy jakoś przepchnąć te kamienie. Jednak nie są one tutaj bez celu. No dobra, ale czy coś mi to daje? Nie. Co najwyżej mogę tego całkiem wypchnąć. Wypchnąć tego. Też mi nic nie daje. Gdzieś tu musi być przejście. Żeby się jakoś tam dostać. Dobra, mistrz trików znów tutaj coś wykombinował. Aha, dobra, już widzę chyba. Taki przesmyk. Dobra, teraz możemy przejść tutaj. Okej. Tak trochę rozepchnąć te skały. Tak, aby dało się dojść do itemka. Kolejny Castelli Cone. One są zamiast właśnie, tutaj wcześniej były tak jakby koperty.
To nie był dobry pomysł, <laughs> żeby to tak przepchnąć. Ponieważ teraz się chyba przyblokuje całkowicie. Tak, i teraz nie mam już przejścia i... <laughs> Dobra, więc będziemy musieli użyć jednak Escape Rope'a. A, Trick Master mnie przechytrzył. Dobra, gdzie mój Escape Rope? Mam ich 14, czy jaki give use? Dobra, mistrz trików mnie tym razem przechytrzył. Skiepściłem z kamieniami. Wchodzimy z powrotem. Dobra, dawno się w to nie bawiłem. No i tak, znów kamienie wracają na swoje pozycje. Tak, muszę przepchnąć tego, żeby móc przepchnąć tamtego. No, no pchajżesz, no. Glejdzie. Dobra, teraz tego. Okej. Teraz mogę sobie tu przejść. Muszę przepchnąć ten. Aha, muszę go najpierw do przodu pchnąć. Dobra. Tego trzeba wypchnąć całkiem. Tego do góry. I później w lewo. Znaczy w prawo, znaczy się. No okej. Czyli ten etap już mamy. Dalej idziemy. I mamy tutaj takie kamienie. Tego i tak muszę pchnąć w tę stronę, bo inaczej nic z tym nie zrobię. A teraz to już całkiem przyblokowałem. Uff, znowu skiepściłem. Dobra, wiecie co? Myślę, że w dzisiejszym filmie będziemy już powoli kończyć. Myślę, że ogarnę to do kolejnego odcinka. Natomiast w dzisiejszym filmie, który wychodzi już powoli długi, będzie to wszystko. Tak więc w kolejnym odcinku myślę, że dokończymy już wyzwania domu trików. Jakoś. Natomiast w dzisiejszym filmie to będzie już wszystko, tak więc ja z wami się żegnam i do usłyszenia w kolejnych filmach z serii Pokemon AlphaSapphire. Tymczasem ja zmarnuję kolejnego Escape Rope'a. Tak więc do usłyszenia. Cześć!